się uciekać ci co? Bawiłyśmy się razem, a teraz nie, dlaczego tak jest czy nie? Pojechamy albo zrobimy coś innego. See you Wiem, że tam cię znajdę. Ludzie pytają co i jak. Mówią odwagi i choć ciężko mi chcę otrzeć twoje łzy, czy dasz mi znak? Nie mamy nic po siebie. Ciebie ja, Ty, mnie, jak mamy dalej żyć? Ulepimy dziś wawel. Do...